Zaczyna się wspinaczka. Ach, nieźle, nieźle, nieźle. No ja po latach wróciłem do systemu rurkowego picia. Jest taka rurka połączona z butelką w plecaku. Nie muszę ściągać plecaka, odkorkowuję i piję sobie. No powiem szczerze, działa bardzo dobrze. W tylu latach tylko był problem z korkiem od butelki. W międzyczasie Unia Europejska nakazała te korki <laughs> połączone, co powoduje nieszczelność. Trzeba po prostu cały korek odłupać od butelki i wtedy dokręcić nakrętkę. No, pierwszy fajny punkt widokowy, 2 km 315 metrów do góry. Kolejny punkt widokowy. No, duży, duży ruch na szlaku jest. No, ja się zrobiłem tu balonka, bo nie pobrałem sobie jednak map offline. Myślałem, że te wystarczą mi sieciowe, ale mapy online w górach to jest nieporozumienie. Trzeba mieć mapy offline pobrane, żeby zawsze mieć do nich dostęp. No i mamy szczyt Kamiennik, 8,27 metra. I jak widać, nic nie widać. No, do Kamiennika jest 4,67 km, 438 do góry. Godzina 15. To, co tam widać w tle, to jest właśnie Sucha Polana. Znajduje się ołtarz, przy którym odprawiane są msze. Wykminiłem jakiś wodospad na mapy.com, więc nie idę szlakiem żółtym, tylko odbijam sobie tutaj. I takie widoczki. O, to jest według mnie widok na Kamiennik. Oto i wodospad. A z racji suszy hydrologicznej niezbyt się tu rozpryskuje woda. No, 50 metrów dalej jest kolejne koryto takie wodospadowe, ale tu już w ogóle nie ma wody. Dotarłem w kosmos.
Ze zdjęcia?
No, absolutnie.
Tu od Lubomira jest główny szlak beskidzki i mały szlak beskidzki. Teraz idę na Kudłacze. Tak szukałem, szukałem, gdzie ta góra, minąłem. A tu trzeba zejść ze szlaku i pięknie oznaczone trzy kopce. 893. <clears throat> Według mnie tam, gdzie są te trzy kamienie, które przed chwilą oglądaliście, jest źródło. No ale jest dosyć wyschnięte, nie wiem gdzie tam. Nie ma żadnej cembrowiny, ale coś widać, że tu jest woda. Te domki tu, co są, to chyba można wynająć.
No i krótkie podsumowanko trasy: 19 km, 5,5 godziny, 840 metrów do góry, większość zalesiona. Trzeba z nawigacją tam iść w wielu miejscach, żeby nie pobłądzić, czujnym być. Są widoki, bardzo fajne widoki, ale z tych na Lubomirze nie ma, na Kamienniku nie ma, na Kudłaczach zaczynają się, za Kudłaczami takie różne miejsca widokowe. Może fajna traska. Na razie do zobaczenia na szlaku. Tam oczywiście macie mapę tej trasy.